Witajcie, jeszcze pogramy w Assassin's Creed 2. Yy, nowa sesja. Zatwierdź. No i teraz będzie wprowadzenie. My name is Desmond Miles. I'm a już przeszedłem tak mniej więcej trzy czwarte gry, ale teraz pomyślałem, że może nagram Assassina i teraz gram od nowa. Na początku będzie, nie będę miał prawie żadnych broni, tylko będziemy się bić na ręce i wykonywać tam różne zadania. W taki raczej będzie posłaniec, ale potem będzie lepiej.

Jesteśmy. Gościu, który gramy nazywa się Desmond Miles. Jak widać obiekt 17. O obiekcie 16 mi nie piszą. O, teraz urodzili. To znaczy zaraz urodzi Ezio.

teraz sprzeciśk machę i teraz wysięcie him mindset of longs and what shall we call it my life etzio etzio auditori da firenze Lekko się spieszą i teraz będę musiał walczyć z kilkoma strażnikami Coś mi ścięło Sturgo jest takie fucked up interior decorators Hey! You're not supposed to be up here! Open this door! Dobra, już, już nas wykryli, fajnie, miło Ale mu, ale im bułę sprzedała, lol

Też bym wolał uniknąć walki. Na razie jestem bez broń, niestety. Dopiero później, jak mi nieważne, nie będę wam zdradzał gry. O, tam jest gość. Aha, miałem nas nie zobaczyć. Lol. Myślałem, że mamy go sprawdzić. O, teraz będzie super moc, o.

cu uh, ale tipa. Lol. Kurde. Lol. Ja rozwaliłem trzech, chyba z dziesięciu. Tak, czemu nie, prze, nie przewieźć mnie w bagażniku? Polecam. Dobra. Teraz mnie chyba przewiezie do tych siedziby z tego spętan. O. Thanks for that. Great. Shuffle the trunk out some around. Oh. This way. So, can you tell me what's going on now. It was a reason it was sold. Figures. Need your help. Or what? Another treasure hunt from time? But gonna replace their apple. The map your ancestor found guarantees it.

just one guy. Sometimes, that's all you need. So that's why you found My ancestor. What was his name? Ezio? If you can follow in his you'll learn everything you Just like Years of training absorbed in a matter of days. No, do kurde. Do do... Dobra, nie ważne. Poczekam. O. There's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me. Okay? All right. in tell me what you need really you're sure i thought you'd be happy about this sorry i'm a little surprised <laughs> like you like know. over here figuring out how i was going to convince you to do this say for what those templar bastards put me through i'm ready willing and able thank you well that is she buzzer. The gentleman is annoying. I don't like him. Nice to meet you, Desmond. Right. Well, it has been lovely chatting, but if that might, Desmond, as we get straight to work. Time is precious, and it'll these days. We've got everything set up and ready, you see. Just say the word and we'll get going. Here. I brought you something. Dobra. Teraz tam będą się wszyscy przedstawiać, o co chodzi i co robią, nie? W razie preferuję <totrę> Analyst 2.0. His name is twice as awesome as anything you'll find at Obstirgo. The Templars might have deeper pockets than us, but they got no ambicje, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better, Faster too. Anyway, take a seat when you're ready, and we can get started. I just need to make a few more adjustments. Dobra, teraz idziemy do tego pana. What's all this stuff for? This stuff. Desmond. Oh, this stuff is nothing special, really, this stuff. It's just the stuff that keeps our entire operation from falling apart, really. It requires a great deal of concentration to keep it all moving, so you'll forgive me if I don't have time to play meet and greet. Sean's in charge of maintaining our knowledge archives. It's like a digital library. He'll be riding shotgun with me while you're in the animus. So if you come across anything of note, people, places, events, etc., he'll create database entries you can consult for additional information. Yeah, it's not just data...

Everything was absurd. It was just... I wasn't ready. It's okay. No. Going through all that. knowing that the Templars still exist. What they are planning What's done, is done, doesn't it? You're here now and that's what matters. To będzie taki ogólny odcinek prowadzący.

O, akcja wykonana. Miło. Teraz już, e, e, teraz jak tego się wczyta, skończymy odcinek i ja tylko takie wprowadzenie zrobiłem. To raczej będzie był nudny odcinek, tam tylko takie wprowadzenie. Żebyście widzieli o co chodzi w Asasinie. Florencja. Do zobaczenia w, w następnym odcinku. Tak, do zwycięstwa. Dupa.